Dobry wieczór Państwu. Mówi dla Państwa profesorek Jęzorek. Chciałbym Państwa zaprosić na nowy cykl wykładów pod wspólnym tytułem Ars Mandi, co w skrócie po polsku znaczy sztuka kochania. Będziemy mówić o sztuce kochania stricte, o różnych formach dochodzenia do tego i o tych wszystkich czynnikach, które wiążą się z tą sztuką. Więc na dzisiejszym wykładzie chciałbym Państwu na wstępie powiedzieć, o co właściwie mi chodzi. <laughs> Chodzi mi o to, żeby wreszcie ludzie dokształcili się, jak to się mówi, <laughs> seksualnie, żeby zrozumieli kwintesencję esencji, żeby nie robili sobie po prostu krzywdy. Najważniejsza jest wiedza. Wiedza to podstawa. Z wiedzą można, a nieważne co można z wiedzą. Przejdźmy do konkretów. Wykład numer jeden to jest tak zwana głowa. Umówmy się, że już mamy gry wstępne za sobą, czyli do domu przyszła pani, już się zaprzyjaźniliśmy się, zjedliśmy już kolację, byliśmy w kinie, w teatrze, wszędzie. Nieważne. Ważne, że już jest bardzo miło. Pani przychodzi, puszczamy piękną muzykę. Gasimy światełko, zapalamy świeczuszki, palimy kadzidełko. Idziemy szybciutko pod prysznic i powracamy pachnący i piękny. Podchodzimy do pani i z pełnym szacunkiem uśmiechamy się do niej, patrzymy jej prosto w oczy i z pełnym wdziękiem zbliżamy się powolutku, patrząc jej prosto w oczy. Nachylamy główkę, najlepiej na lewo, chyba że państwa kark boli, to wtedy można na prawo, to nie jest istotne. Ważne, żeby się nie zderzyć nosami i okularami, na to trzeba bardzo uważać. No i wtedy, gdy już jest bardzo bliziutko, uśmiechamy się nadal i wycofujemy, że niby tacy zawstydzeni, że doprawdy nie, że ja nie jestem pewien. Wtedy szybciutko zmieniamy muzyczkę, nalewamy jakiegoś pysznego trunku, jakiś afrodyzjak, nie wiem, koka, nieważne, nieważne, coś takiego do picia. Może być, jak to powiedzieć, o, woda najlepsza, o. Wypijamy, uśmiechamy się znowu. I teraz, proszę Państwa, najważniejsza rzecz. Głowa, głowa jest to źródło energii. Jest tutaj mózg, tutaj są wszystkie informacje, jest to najważniejsze. W związku z tym trzeba uważać, żeby nie popełnić jakiegoś błędu, bo jeżeli informacja zostanie źle zakodowana, <laughs> Nieważne. Wróćmy do tematu. Uśmiechamy się do pani ponownie. Nachylamy głowę. Leciutko oddechem dajemy sygnał. Robimy h. Pani robi h. Wiemy, że już jest to blisko. Czujemy oddeszek. I leciusieńko dotykamy warga do wargi. O tak. Subtelnie. Nie walamy jęzora delikatnie. Pamiętajmy. Najważniejszy jest ten pierwszy raz. Ta informacja, która świadczy o naszej kulturze, oświadczy o naszym wszystkim, rozumiesz? No, w związku z tym całujemy. Uśmiechamy się. Chwytamy dłonią z tyłu za włosy. Pamiętajcie Państwo, jeżeli kobieta ma długie włosy, takie piękne, pofalowane i pachnące, to zatapiamy się w ten bezkres oceanu swoją dłonią, ucapiamy palorami i ściągamy leciutko. Wówczas pani się lekko dziwi i uśmiecha. I wtedy jest już nasza. Sterujemy główką lekko w boczek, nakręcamy swoją i znowu zbliżamy usta i robimy następnie nosek, oczko, drugie, uszeńko. I teraz uwaga, są tacy, co lubią uszeczko, ym, znaczy całować uszeczko z wierzchu, tą małżowinę tak tutaj pieścić. Natomiast nie każdy lubi, jak ktoś język wkłada do środka. Nie każdy. Niektórzy wolą z wierzchu od tyłu, delikatnie przechodząc po szyi. Ale to na marginesie. Wrócimy z powrotem, przechodzimy w policzek, przechodzimy w drugą stronę, uszeczko znowu, czułeczko i powracamy do ust. Jesteśmy znowu przy ustach. Stykamy się delikatnie i zatapiamy się w ust pąkowie. Stykamy się na dłużej i leciutko dajemy informację, że chętnie byśmy zagościli głębiej, dosadniej, kulturalniej, inteligentniej, jak to się mówi, wymienilibyśmy poglądy. Wówczas, kiedy pani jest jakby przystępna, rozchylają się lekko usteczka i następuje tak zwane zagłębienie się w suchego przestwór oceanu. Nus, wóz nurza się w zieloność, a to nieważne, to nieważne. I wówczas ręką, którą trzymaliśmy tutaj, popuszczamy włosy i przystępujemy do dotykania szyi. A o tym, co dalej, w następnym odcinku. Pa, pa! Uff.